Wydaje mi się, że nie.
To co jeżeli pierwsza krew z poleciałaby przez Daniela?
Wydaje mi się, że nie. Ty to masz pytania w ogóle. Nie, nie, no nie.
Nie, z ciekawości, jakby pierwsza krew poleciała przez Daniela Magicala, że on wyjąłby w chuj, a to by była krewka z Ale pytam z ciekawości ciebie, czy...
Trzeba się pytać Daniela, nie? Tylko on jest takim... Tylko on jest takim <laughs> tylko on jest takim zwyrolem, że nagrywa kurwa stosunki podczas transmisji live, bo była taka sytuacja, nie?
Krewka. Boże. Była. I to chyba było w ogóle z Nikitą.
Za co Nikola też... Tak, za co ona ogólnie się mega wstydzi, nie? No bo jakby nie powinno tak być, nie?
Ale to zwyrol, nie?
To jest tak.
Ale czekaj chwilę, on uprawiał z nią seks, mając włączoną transmisję.
No może to był ich pierwszy, tak chciał to uwiecznić.
Znaczy no było bez obrazu, ale tak, no tak, no to...
I ona wtedy po prostu miała jęki.
Nie wiedziała o tym, nie? Biedna, nie?
Okres? Czy to znaczy, że ona była, jak była krewka?
To trzeba się zapytać Daniela, ale ogólnie jakby mega się tego wstydzi i jakby też nie powinniśmy o tym gadać. W sensie wiadomo, że bez tabu, ale ogólnie można to znaleźć w internecie, nie?
Ale bez tabu chyba, że chodzi o mnie, no.
Można to znaleźć w internecie,
<clears throat>
Są rzeczy publiczne, no co?
nie? No tak, wiadomo, nie?
Ty sam jako jej były partner, no też o tym mówisz, nie?
No tak, tak. No ale nie jest to dla mnie łatwe.